Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my
Hejka!
Witajcie, mamy dzisiaj dla Was kolejną wymianę zdrapkową na naszym kanale. Tym razem y, z kanałem FaazuCH Zadrapany, z Madzią. Y, wymieniłyśmy się zdrapkami na kwotę trzydzieści pięć złotych. Y, no i mamy tutaj właśnie paczuszkę już. Zobaczymy, co tam jeszcze nam Madzia dodała, bo jak widzicie, paczka jest ogromna. Myśl.
W ogóle z nią były przeboje, bo też czekamy na nią już od piątku w zasadzie i coś ten paczkomat zaniemógł jakoś, bo myślałyśmy, że będzie chyba wczoraj. Wczoraj był poniedziałek, wczoraj, że dzisiaj wrzucimy filmik, no ale niestety nie zdążyła dotrzeć, więc umówiłyśmy się z Madzią, e, że filmik wleci w środę.
No, także Wy też to oglądacie w środę. My to nagrywamy niestety dzień wcześniej. No ale tak wyszło. Madzia już miała paczkę yy, w sobotę, tak.
W sobotę rano.
Także no, u nas coś kiepsko ta poczta działa.
No, paczkomat w zasadzie.
Tak. No myślę, że możemy już tutaj przejść do rozpakowywania. Oczywiście odwróciłam paczkę, żeby nie było widać yy, adresu.
Ostrożnie, ja się zawsze boję, że coś przetniemy.
No to sam, samą krawędź się ucina. Dobra, o jaka wypełniona paka. Tu sobie trochę przesuniemy. Okej.
To ja, tak?
No zaczynaj.
To ja zacznę i mamy Gliskur, błyskawiczna kuracja Instant Therapy. Fajna. Czekajcie, spróbuję Wam ją pokazać. O. Na pewno przetestujemy.
Okej, kolejne się nam wyłaniają takie fajne mamby.
Podłóż może rękę. Słabo.
Nie, bo ona automatycznie nie, nie zrobi. No, dwie takie, zieloną i taką bordową.
To jest chyba wiśnia i jakieś jabłko pewnie?
Arbuz.
A, arbuz, sorry.
Mhm.
Dobra, wyciągam do... O, patrzcie, nie zauważyłam, że są dwie koło siebie. Dziękujemy. Wy to chyba wszystko teraz podwójnie nam wysyłacie. Naprawdę nie musicie. Ale dziękuję, ale dziękujemy.
Wystarczy pojedynczo. O, tu jakaś leci wielka paka żelków.
O, to coś dla ciebie.
E, tak, kwaśne e, o smaku coli. Także też bardzo fajny smak. Dziękujemy bardzo. Ja ogólnie uwielbiam kwaśne żelki, nie?
Ja średnio.
Mamy dalej Marion oczyszczający żel do rąk, antybakteryjny. O, proszę.
Na, na naszą...
Produkt na czasie.
Tak. Kolejny tutaj też coś mamy.
O, jaki słodki.
Yy, to jest też do, krem do rąk yy, regeneracyjny.
No powiem wam teraz, bez kremu to jest naprawdę ciężko przy tej...
Bo, boska sówka.
Tak, świetna jest.
Sówka? Sówka.
One są takie kochane, to jest słodkie są po prostu te.
Super.
Princesa. Super. Fajne do kawy.
Kolejne, tu też już widzę kilka, to wyciągnę od razu.
Madzia, ty oszalałaś z tą paczką.
Kolejne mamby. Super, tu jeszcze mamy truskawka.
Truskawkowa chyba. Pomarańcza.
Tak, no i jeszcze jedna wisieńka.
Wiśnie. Ja kocham wiśniowe, kocham wszystkie mamby wiśniowe i malinowe. O, mniam. Nadziewane kable o smaku jabłkowym. One są przepyszne. O, tu wam pokażę, żebyście wiedzieli, co to jest.
O, tu mamy jeszcze jeden.
O, jaki baran, to owieczka chyba.
Czarna owca, nawilżenie tym razem. I tu mamy awokado i arbuz. Super, ale to będzie mega ładnie pachnieć.
No. Przetestujemy.
Jak fajnie, patrz.
Daj na rękę.
<laughs> Mega pachnie.
No, boskie, jak te gumy takie, były takie kulki arbuzowe.
Ale zobaczcie, jak to słodko wygląda, taka owieczka i sówka. Super.
Dobra, żeby ten odcinek nie trwał y, wieczność. O, jakie słodkie gąbeczki, to są chyba do makijażu. Tak, gąbki do makijażu. Patrzcie, jakie słodkie też w kształcie serduszek. Tak, bo one nie są na pół, bo czasami są serduszka, ale jakby przecięte na pół, na takie łezki.
Tak.
A tu mamy w kształcie serduszek. Patrzcie, jakie słodziutkie.
Super.
Madzia, piękne.
Kolejne tutaj mamy czekoladkę. Czekoladkę mleczną z Wawelu. O, i tu jeszcze widzę kolejną, ale tu już mamy y, studencką. No, taki z, z, z Wawelu chyba jeszcze nie jadłam tej.
Z bakaliami.
Z innej firmy jadłam, ale to jest tej jeszcze nie, także przetestujemy. A ty próbowałaś?
Nie, właśnie studencką jadłam, ale wiecie, taką słowacką czy jakąś.
Tą taką drogą.
No taką, ona jest taka duża zawsze. A z Wawela jeszcze nawet nie widziałam studenckiej.
No wiem. Mhm.
Jakieś tam z bakaliami, znaczy z orzechami chyba bardziej były, ale mm, takiej nie. O, i mamy drugą princeskę. Tak jak mówiliśmy, każda z nas dostała <laughs> swoją partię.
O, <clears throat> tutaj widzę jakieś maseczki, także wezmę już je od razu. Mamy cztery. Jedną mamy ym, maska serum żel, y, stymulacja nawilżenia. I tu mamy taką. Y, kolejna to będzie chyba taka peel off.
O, czarna.
Tutaj jest chyba podobna do tej, tylko tutaj mamy regeneracja, nawilżenie, a tutaj było łagodzenie i nawilżenie.
A tu jeszcze jest lifting i nawilżenie, bo to chyba też jest ta sama seria.
Tak. A tutaj jest lifting i nawilżenie.
Ostatnio mamy więcej czasu i y, możemy sobie pozwolić na maseczki.
Tak, to sobie zrobimy taki mini powrót do pracy, ale na sobie. <laughs>
O, Andzia, dla Ciebie też.
Jeszcze jeden żel.
Jeszcze jeden żel antybakteryjny. Właśnie wczoraj rozmawiałyśmy w ogóle o tych żelach antybakteryjnych.
Ale to z Mariona, to może być fajne. Jeszcze, ja ich jeszcze nie testowałam, także zobaczymy.
Ja też nie, aczkolwiek gdzieś widziałam.
O, mamy jeszcze jedną, arbuzową, gdzieś tam się nam zapodziała.
O, i mamy zdrapeczki i liścik. Czekajcie, wyciągnę zdrapeczki i czytamy liścik. Cześć dziewczyny, po pierwsze to dziękuję za wymianę zdrapkową, bardzo się cieszę. Trzymam kciuki za super wygrane, ale gdyby takowych nie było, to dorzucam kilka prezentów na pocieszenie. Po drugie, kocham wasze cudne paznokcie. Dziękujemy.
O, aktualnie to nie są jakieś rewelacyjne, bo jesteśmy w trakcie.
Tak, aktualnie to jesteśmy w trakcie robienia, <laughs> więc bardzo przepraszamy. Yy, ale tak to niestety jest, szewc bez butów chodzi. Yy, życzę Wam szybkiego wbicia tysiąca subskrypcji. Pozdrawiam, FaazuCH yy, Zadrapany. My też yy, mamy nadzieję, że jak najszybciej wbijemy subskrypcję, chociaż pięćset, bo yy, jak już pisałyśmy wczoraj u życiowego doradcy, yy, na pięćset subskrypcji szykujemy dla Was fajne rozdanie z, yy, mamy nadzieję, yy, niespodzianką, która się Wam spodoba. Także trzymajcie kciuki, żeby jak najszybciej e, dobić do tych pięciuset subskrypcji.
No i mamy zdrapeczki, yy, trzydzieści pięć złotych.
Tak.
I mamy pierwszą krzyżóweczkę. Tego koloru jeszcze nie drapałam.
U nas taki, u nas jest y, fioletową chyba widziałam.
Tak, ale była też taka zielona, ale w innym kolorze.
Inna, no.
Taki inny odcień. Ta jest taka bardziej taka, mm, te, takie jak drzewa, takie iglaki.
Mm. Tak.
Nie?
<laughs> Tak.
Yy, tak.
Taka ciemna po prostu, zielona.
Dwa razy I love you. Dwa razy szalone zakupy. Dwa razy owocowa. I dwa razy siódemeczka. Za dwa złote. Super siedem. Także
My sobie szybciutko tylko naddrapiemy tą krzyżóweczkę i tę eksplozję może, żeby ten odcinek też nie trwał wieczność.
i linie. No, eksplozja.
I zaraz do Was wracamy.
Okej, wracamy po krótkiej przerwie. Dla Was prawie w ogóle nie było przerwy, ale dla nas troszeczkę było. Yy, I zaczynamy drapać. Trochę sobie to naddrapałyśmy.
Jeszcze nie ułożyła się żadna linia, ani e, trzy słowa.
Ale tam jedno słówko miałam w krzyżówce, także zobaczymy. Mm. Yy, no i lecimy z Super siedem. No i zobaczcie, mamy siódemkę.
Czyli zera nie będziemy mieć.
Mamy nadzieję, Madziu, że nasze zdrapeczki też przyniosą Ci jakąś fajną wygraną.
Ja bym zostawiła wygrane na koniec.
Okej.
To przechodzimy dalej.
Teraz mam śliskie ręce po tym kremie. Mamy pięć, trzy, sześć, cztery, dwa, dziewięć i osiem.
I mamy owocową eksplozję. Cztery symbole sobie zostawiłyśmy. I pierwszy to gruszka.
A troszkę jej jest.
Tutaj mamy. Tutaj mamy też i już nie widzę. Kolejny to kokos. I mamy dwa. Awokado. Też dwa. No i czy będzie wisienka albo brzoskwinka? Mamy figę, ale to nam chyba nic nie daje. Tu zdrapiemy. No i nie mamy tutaj linii. N, P. Czyli mamy przegraną pierwszą, drugą zdrapeczkę.
I tu mamy... Co tu mamy? Tu nie mamy też żadnej linii. A szukamy boróweczki. Dobrze to widzicie? Dobrze to widzicie. Boróweczka i boróweczka. Ananas. Chyba go więcej nie mamy. Kiwi i cytrynka. I tu się nam jeszcze nic nie ułożyło. Chyba nic nie mamy. Trzy różne literki.
Kolejne są szalone zakupy. Mamy siedemnaście, dwa, trzydzieści dziewięć i trzydzieści sześć. No i szukamy. Mamy dwadzieścia sześć, trzydzieści pięć, bardzo bliziutko, dziewiętnaście, no trzydzieści siedem, kolejny oboczek, jeden, również obok. No to przez przypadek zdrapałam, ale mamy dwadzieścia dwa, cztery, trzydzieści osiem również obok, dziewięć i szósteczka, czyli aha, jeszcze mamy bonusy dwa. Sobie sprawdzimy. I tu mamy worek. O, patrzcie, mamy dwadzieścia pięć złotych w bonusie. A już myślałam, że ta zdrapka będzie przegrana.
Madziu, masz szczęśliwą rękę. Mamy nadzieję, że my też.
Super, jeszcze sobie tutaj sprawdźmy. Tak, mamy potwierdzone trzy takie same. Także super, zdrapeczka praktycznie cały koszt zwróciła, bo dwadzieścia pięć złotych, a trzydzieści pięć wymieniałyśmy, a tu jeszcze mamy siódemkę wygraną.
Jeszcze mamy, coś tam mamy.
Fajnie.
To ja zacznę może od bonusów, żeby o nich nie zapomnieć. I mamy świnkę i złoto. A szukamy takich liczb jak dwadzieścia cztery, trzydzieści dziewięć, osiem i szesnaście. A mamy siedem obok, jeden, trzydzieści siedem, dwadzieścia osiem, trzydzieści osiem, a mamy trzydzieści dziewięć, trzydzieści sześć, trzydzieści trzy, czternaście, dwadzieścia dwa i dwadzieścia sześć. M, P. Różne literki.
Kolejne mamy I love you, tutaj mamy numer dwadzieścia dziewięć i szukamy. Fajnie, jakby serduszko jakieś wpadło. Tak byłoby bardzo e, miło.
My jeszcze w tej zdrapce serduszka nie miałyśmy, ale widziałyśmy ostatnio, że Madzia z kanału Alicja w Krainie Zakupów wydrapała tam serduszko. Tak, Madzia to była?
Fajnie, fajnie jak możliwe.
Madzia chyba.
E, ma, mamy liczby trzydzieści, piętnaście, osiemnaście i dwadzieścia dwa. No i szukamy sobie. Mamy trzydzieści pięć. Mamy dwadzieścia cztery.
Mamy trzy, trzynaście i trzydzieści cztery. Czyli w tym rządku nie mamy nic. Mamy czternaście, czyli bliziutko, bo mieliśmy piętnastkę. Tutaj mamy dwadzieścia sześć, trzydzieści dwa, jedenaście i ostatnie mamy szesnaście, czyli też ta zdrapka nic tutaj nam nie dała. Mamy P B.
I następna I love you. Szukamy. dwanaście, dziewiętnaście, dwadzieścia siedem i dwa. A mamy dwadzieścia sześć obok, trzydzieści pięć, szesnaście, osiem, trzy, następny oboczek, cztery, dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem, też obok, trzynaście, no patrzcie, wszystko nie to, co trzeba. I dwadzieścia dziewięć, którego też nie mamy. L C, różne, zgadza się.
No, I love you nas nie kocha. Chyba. Yy, tutaj mamy tą krzyżóweczkę i mamy słowo gaz. No i cztery literki zostawione. Mamy N, czyli w bonusie mamy jedno N. Tutaj w słowie dzwonek, yy, dzbanek. <laughs> Ja to, ja patrzę tak z boku i mi się po prostu to już myli. O, tu mamy N, Sun. O, i mamy drugie słowo Nina. I w tej krzyżóweczce już nie widzę N. Ale jeszcze mamy tą drugą. I tutaj mamy raz. O, tu mamy. Było dwa razy N. I nie widzę. Sprawdzaj mnie z tej strony, bo ty będziesz lepiej widzieć. O, dobra, to tu jeszcze drapiemy.
Tu jeszcze.
W kolejne mamy M.
I M. Wiem, że gdzieś widziałam M, ale chyba to było w drugiej, bo w tej nie mam. A tutaj tak. Jedno mamy. Drugie. I nie ma już żadnego. Także jeszcze mamy dwa. I mamy C. Tutaj mamy jedno C. Tutaj w słowie Haber. I C już nie widzę. A z tej strony w słowie raca. I chyba tyle. Tak. I ostatnia W. Tu mamy w słowie wino. Tutaj mamy W. No i tutaj się nam nie utworzyło trzecie słówko, bo mamy gaz i Nina. O, nie mieliśmy. Dobra, ale jeszcze tu sprawdźmy to W. I mamy w słowie Ewa. I to tyle. Czyli tutaj mamy jedno słówko tylko. No i tutaj były te dwa, bo był gaz i Nina. Tutaj R nie mieliśmy. O nie było, R nie, D nie, też nie mieliśmy. W bonusie też się nam nic nie utworzyło, ale sobie jeszcze sprawdźmy G, kontrolna i druga S. Czyli niestety ta krzyżóweczka jest pusta, a w, tutaj w, bo, w bonusie było piętnaście złotych, także szkoda, no. Niestety mogło coś wpaść, ale zdrapki to są zdrapki. Nie ma się co przejmować, zwłaszcza, że
Jeszcze tam musisz dodrapać tą siódemkę.
tak, tu mamy dwadzieścia pięć złotych i mamy niewydrapany tutaj siódemeczkę. Czy będzie dwa złote, czy będzie więcej, zobaczymy. No mamy dwa złote, czyli dwadzieścia siedem złotych na trzydzieści pięć, czyli myślę, że wynik jest super.
trzydzieści pięć. Bardzo Ci, Madziu, jeszcze raz dziękujemy za wymiankę. Mamy nadzieję, że kiedyś jeszcze powtórzymy to. Mamy nadzieję, że też nasze zdrapeczki okażą się dla Ciebie szczęśliwe i że spodobają Ci się dodatki, które gdzieś tam dołączyłyśmy. Jeszcze korzystając z okazji chciałybyśmy bardzo podziękować życiowemu doradcy, który napisał o nas posta i gdzieś tam nam zrobił reklamę. Jesteśmy naprawdę bardzo, bardzo wdzięczne i nie spodziewałyśmy się takiej niespodzianki.
Przypominamy, że jak będzie u nas na kanale pięćset subów, To będzie naprawdę fajna niespodzianka, także czekamy z niecierpliwością. Myślę, że już niebawem to się uda.
Mamy nadzieję, że też czekacie. Trzymcie mocno kciuki. Nie zapomnijcie, jak nas oglądacie, a jeszcze nie subskrybujecie, żeby zostawić tego suba, lajka i zapraszamy do, oczywiście na kanał do FaazuCH Zadrapany, żebyście też tam w komentarzu napisali jakieś miłe słowa, zostawili lajka, subskrypcję, kto jej nie subskrybuje. I tak samo zapraszamy do życiowego doradcy.
Dokładnie. Na pewno w opisie zostawimy jeszcze linki do tych dwóch kanałów.
I do zobaczenia w następnych odcinkach.
Pa!